Cześć, jestem Kocia Perełka i witam w kolejnym odcinku z gry Opowieści z Narnii, Lew, Czarownica i Stara Szafa. Dzisiaj się wybierzemy do Zamku Czarownicy, w którym razem z Aslanem odczarujemy wszystkich naszych sprzymierzeńców, którzy zostali przez nią zaklęci w lód czy tam kamień. Domyślam się, że będą też odczarowani równocześnie ci, którzy zostali przez nas odblokowani w poprzednich poziomach. No ale przede wszystkim zaraz weźmiemy się za tych w zamku, których jest dosyć sporo. Aslan będzie wszystkich swoim oddechem odczarowywał.
To wszystko jej dzieło.
Tak, zgadłaś, Zuzanno. Czemu nie mam opcji? A tak, muszę najpierw włączyć drugiego gracza. Teraz mam opcję włączenia pierwszego. No dobra, rozejrzyjmy się tutaj. Oczywiście trzeba wszystkie te odblokować, czy tam zebrać posągi. Gdy będzie możliwość wezwania Aslana, żeby ich odczarował. Tutaj mamy centaura, jakiegoś fauna, koziołka. Tutaj jest gryf i nosorożec. O i teraz Zuzanna ma możliwość. A to zaraz najpierw może wezmę te monetki. Rany, jakie to wszyscy mają problem z tymi schodami. Dobra, chodź Zuzanno. A jeszcze zobacz, czy nie ma tu innej nutki, ale chyba nie ma. No dobra, i teraz tym rogiem wzywam Aslana.
Droga stoi otworem, córki Ewy.
Wypraszam sobie, nie mam żadnych córek. Ani synów. Dobra, chodźmy na razie Łucją. A co te stwory, one pilnują posągów, ile by się tych stworów nie zbliżać. Dobra, po tyłku dostał centaur. A te jakieś swoje oddechy we mnie posyłają czarne, śmierdzące pewnie. Dobra, nosorożec.
No właśnie. Niefajne te oddechy mają te stwory. No, nie ma tu przejścia? Ej, zostawcie wy mnie. Nie chuchać na mnie. To niehigieniczne. Dobra, wzięłam monetki. No to teraz Zuzanno, właź po tych schodach. Się zablokowałaś na nich. No, te stwory na szczęście nie lubią światła. Więc trochę go tu wpuśćmy. No, posąg zebrany. A przy okazji jest to jakaś nutka. I tarcza. Dobra, z tymi oddechami nie da się walczyć niestety. Aha, wilki. Może Łucją je załatwmy. O. Właśnie tak. Wilcze rodeo. Aż mnie zrzucił, to bierzemy następnego. Jeszcze jakieś wilki? Się domyślam, że one bez przerwy będą wychodzić. I trzeba będzie jednak je zignorować i to załatwić. Ajajaj, no prawie. Jeszcze raz. Spadaj, wilku. Do budy. No. Dobra. No, weźmy serducho i odblokujmy szybko ten posąg. Dobra, i wzywajmy Aslana. Ajajaj. Okej, koziołek nam otworzył drzwi, bo same nie potrafiłyśmy, jak widać. Chyba że on miał klucz. Dobra, nie ma tu nic więcej do zebrania? Nie ma. No to chodźmy na górę. Rany, jak opornie się idzie po tych schodach. Tutaj też nie ma żadnej nutki? Co ty? Kurczę, czemu nic z nich nie wypada? Jestem przekonana, że wypadały z nich monetki i ewentualnie tarcze. Jak przesuwałam te świeczniki. No nic, załatwmy tego upiora.
I spróbuję jeszcze z tym, ale... No nie, w ogóle jakoś od początku tutaj, od pierwszego poziomu opornie idzie przesuwanie, więc odejmę to. Dobra. Kolejne stwory. Upiory. Ale najpierw Łucjo tutaj trzeba. Dobra, jeden naruszony. Teraz trzeba po drugiej stronie. Oj, już chciał mnie złapać. Dobrze. To teraz Zuzanną najpierw sprawdźmy, czy nie ma żadnych nutek. No i szybko to niszczmy. Okej, upiory się speszyły na szczęście. Aj, albo nie na szczęście, bo się zrobił bardziej agresywny. Dobra, Łucjo, weź te wilki trochę. A, no takie załatwiasz, no okej. Jestem ciekawa, bo tam jest monetka i nie wiem, jak do niej dojść. Nigdy się nie dowiedziałam tego. Teraz w ogóle się nie da tam na górę wejść. Okej, posągi zebrane i ta monetka nadal tam jest i mnie dręczy. Nie wiem, jak się do niej dostać. Wcześniej miałam wrażenie, że nie było możliwości przejścia do niej. No dobra, zblokujmy ostatniego posąga. Jeszcze zobaczę. A, da się tu wejść jednak. Ale przejścia tam nie ma i miałam wrażenie, że wcześniej też nie było. No dobra, olejmy to. Kolejny koziołek nam pomoże otworzyć drzwi.
No dobrze, monetka nie jest aż taka ważna. Mimo że będzie mnie dręczyć. Oj, nie lubiłam nigdy tego etapu. Z tymi tutaj upiorami. Łucjo, ty spróbuj ich jakoś załatwić. Ale jak się rozpędzą z tym uderzeniem, to ciężko się od tego uwolnić. No, mam cię. Załatw swoich kolegów. Nigdy ich nie lubiłeś. Dokuczali ci. Ale ja też cię nie lubię. A i kolejny. Weź ich spróbuj zastrzelić, Zuzanno. Ej, to chyba nie jest dobry pomysł. Czemu Aslan nam tu nie pomoże? Tylko gdzieś się chowa i czeka, żeby móc sobie chuchnąć na posągi, a tak to nie pomaga, no. Dwie bezbronne dziewczyny są tu przez takich oblechów bite. I nikt im nie pomoże. Oj, Zuzanna, no nie potrafisz strzelać. I się bić. Dobra, Łucja, weź tego spróbuj, o. Dobra, oni będą ciągle przychodzić, więc zaczekajmy, ajajaj. Czekajmy, aż Łucja tego puści. Właśnie. I szybko. Przejdźmy dalej. Dobra, nie ma sensu już tam zostawać. Ha, i co, zlecieliście? Aj, ale wchodzą z powrotem. To niedobrze. O rany. Nie mogę nic zrobić. Szybko, Łucju, uzdrawiaj. Aj, to jest ciężkie. To jest ciężki etap. Naprawdę dziewczyny nie potrafią się bić. Mogłyby jakieś miecze wziąć ze sobą, a nie w sukienkach i z nadzieją, że nikt ich nie będzie bił. Łucja mi umiera. Dobra, szybko uzdrawiaj. Ajaj, ja wzięłam serducha. Nie, Łucja miała je wziąć.
Dobra, teraz spróbujmy uzdrowić. No, serio? No nie. A to Zuzanno, co ty wyprawiasz? Co to za skakanie, latanie i w ogóle? Ech, no to jeszcze raz. Ich będziemy załatwiać. Spadaj, wracaj tam, skąd przybyłeś. O, nareszcie. Idziemy. No zostawcie wy mnie. Się z tymi brudnymi łapami. O, teraz powinno być ok. Mamy nutkę. Tam widzę monetkę. Przepraszam, co to miało być? Czy właśnie Zuzannę wywaliło poza mapę? I muszę od nowa robić ten etap? O nie. Ale jestem zła. O nie. Dobra, udało się ponownie. Szybko. Dobra, i teraz nie ruszamy tamtych świeczników. Nie, nie ruszamy ich. Monetkę sobie darujmy. Okej, a to jest fajny moment rozwalania tych ognistymi strzałami. O, i załatwienie od razu te odblokowane posągi. A tutaj też jest nutka przy okazji. Dobra, szybko. A i to chyba nie tak miałam to otworzyć. Dobra, nieważne. Nie wiem, czemu mi się bzdurało, że za pomocą Łucji miałam to zrobić. Dobra, teraz trzeba odwrócić uwagę ogra i to otwierać. Forsować bramę. Bo nie mam pojęcia, jak to zrobił, ale przeszedł przez nią, jej nie otwierając. Taki duży ogr, a się między tymi kratami zmieścił, no. Dobra, otwieramy szybko. Otworzone, ok. Dobra, uzdrów przy okazji. Dobra, to Zuzanno, przesuwaj to z nadzieją, że cię nie wywali poza mapę znowu. Dobra, i puszczaj. A tego trzeba namówić, żeby tutaj przyszedł. Chodź, ogrze, chodź. No, Łucjo, zajmij go czymś. Opowiedz mu jakąś bajkę, a ja zawołam Aslana.
Kto? Pan Tumnus! Cudownie!
No, domyślam się, że pozostałe te tarcze były przy tych świecznikach, które jakoś nie chciały działać. No i dużo było figurek do zebrania, posągów. Ocena pewnie najlepsza nie będzie. Nie dość, że Łucja raz umarła, to jeszcze Zuzanna poleciała w kosmos. No, dobrze. No, może być. Słoneczne przyspieszenie. Zwiększa prędkość uzupełniania soku z ognistego kwiatu. Zapisujemy. No i Aslan odczarował pana Tumnusa i resztę sprzymierzeńców, którzy nas wspomogą w wielkiej bitwie. Przy okazji zwrócę uwagę, że ten figurka, co się kręci w dolnym rogu, to jest właśnie pan Tumnus. No i w następnym odcinku będzie wielka bitwa, w której się przydadzą te wszystkie odblokowane do tej pory posągi. No ja tutaj zakończę odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. Zapraszam też na inne moje strony, linki znajdziecie w opisie. No to pa!